A teraz podam Ci takich 5 rzeczy, których nigdy nie będziesz żałował, jak podejmiesz decyzję o nich. Pierwszą rzeczą jest trening, czyli dbanie o Twoje ciało. Decyzji nigdy nie możesz pożałować, bo Twoje ciało, cały Ty sobą będziesz czuć, że to jest najlepsza decyzja, jaką mogłeś zrobić. Drugą rzeczą jest dobre odżywianie się. Wystarczy, że zamiast dodawać, odejmiesz rzeczy, które Ci nie służą. Na przykład cukry czy tłuszcze, albo ilości. Inwestycja w Ciebie, czyli w Twoje wykształcenie, w Twoje doszkalanie się, w Twój rozwój osobisty. I tutaj zapraszam Was do mnie na warsztaty do Włoch, warsztaty rozwojowe. Chodzi o to, by inwestować w doświadczenia, które dają nam moc. Nauczenie się, jak być wytrwałym. Małymi krokami, tego nigdy nie pożałujesz. Kiedy raz nauczysz się, jak zaopiekować się swoimi myślami przede wszystkim, które potem kreują nasze emocje i nasze działania, tej decyzji też nigdy nie pożałujesz. I wybieranie tego, co naprawdę sprawia, że ty czujesz się szczęśliwy. I jeśli na przykład kochasz podróże i nie możesz często podróżować, ale na przykład raz do roku możesz zrobić podróż twoich marzeń, albo na przykład jeden dzień możesz pojechać gdzieś w góry, nad morze, na weekend, zainwestuj w to. Tego nigdy nie pożałujesz. Żałujesz, jeśli tego nie zaczniesz robić. Ale to takie banalne, o czym mówisz. No właśnie, to jest takie banalne, ale bardzo często, bardzo dużo ludzi ma problem z podjęciem tej decyzji. Ale jak podjąć tą decyzję? To na przykład ja od jutra biegam codziennie, albo ja jutro muszę schudnąć 20 kilo. Decyzję musicie podjąć, by ona była zgodna z wami. Bo jeśli ta decyzja będzie nieprzemyślana, tylko taka będzie egoistyczna, a to jutro zapiszę się na maraton i będę biec na maraton. Albo to będzie właśnie w tych kategoriach takich na hop, na siup, bez refleksji, no to to skończy się jak zwykle. Czyli z zarzuceniem planu i wyrzutami sumienia. A chodzi o to, żeby, z racji, że to są banalne rzeczy, żeby właśnie to było takie nasze. Jeśli to jest takie nasze i takie z wewnątrz, to wtedy ma to olbrzymią szansę, że to się powiedzie. Napiszcie w komentarzu, jaką wy decyzję podjęliście, by coś zmienić w waszym życiu. Wybierzcie z tych 5, bo to są takie podstawowe i na pewno tej decyzji nie będziecie żałować. Ja mam na imię Ewelina Wazny. Dziękuję Wam, że tu byliście i na tym kanale pomagam ludziom, jak z chaosu przejść do jasności w naszym życiu, jasności w naszej pracy, w sferach emocjonalnych.